Na dzień dobry. Gdy się zbudzisz i na dobranoc, zanim zaśniesz. Niewidzialni F M.
Reklama. Lespin. Konfekcjonowanie, usługi czystości, usługi ochrony, kontrola i windykacja. Lespin. Leszno siedemnastego stycznia dziewięćdziesiąt. Telefon sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć czterdzieści cztery. w w w kropka lespin kropka com kropka p l.
Niewidzialni myślnik leszno kropka p l. Ludzkie historie. Aktualności. Miasto bez barier. Niewidzialni myślnik leszno kropka p l. Portal dla niepełnosprawnych mieszkańców Leszna i ich bliskich. Niewidzialni myślnik leszno kropka p l. Najbardziej lokalny w Polsce portal dla osób z niepełnosprawnością. Czytał Jacek Brzostyński.
Wyższa Szkoła Humanistyczna imienia Króla Stanisława Leszczyńskiego w Lesznie. Studia licencjackie, studia magisterskie, studia podyplomowe. Wyższa Szkoła Humanistyczna imienia Króla Stanisława Leszczyńskiego w Lesznie. Uczelnia przyjazna osobom z niepełnosprawnością. Aktualna oferta studiów i specjalności na w w w kropka w s h myślnik leszno kropka p l. Taksi przyjazne niepełnosprawnym. Miło, bezpiecznie, bez barier. Taksi przyjazne niepełnosprawnym. Kampania społeczna portalu nie tylko dla osób z niepełnosprawnością. Niewidzialni E U. Taksi przyjazne niepełnosprawnym. Partnerem kampanii w Warszawie jest Wawa Taxi sto dziewięćdziesiąt sześć czterdzieści cztery. Legendy motoryzacji kropka p l. Transport dostosowany do potrzeb osób z niepełnosprawnością. Dawniej i dziś. Legendy motoryzacji kropka p l. Nowy portal tematyczny grupy Niewidzialni. Legendy motoryzacji kropka p l. Bo każdy mężczyzna ma wiele pasji. Reklama. Niewidzialni F M. Niewidzialni F M. My life, my style.
Przed mikrofonem Bartosz Szpurek.
Witam i zapraszam do wysłuchania programów tworzących ramówkę naszego radia.
Kalejdoskop. Wydarzenia, opinie, komentarze. Andżelika Smorawska, Fundacja na Rzecz Rozwoju Dzieci i Młodzieży.
Spółdzielnia Socjalna Otwarci zacznie swoją działalność od stycznia, już tak pełną parą. Spółdzielnia Socjalna się zarejestrowała. Spółdzielnia Socjalna, tak jeszcze w woli wyjaśnienia, to jest twór ekonomii społecznej, który przede wszystkim będzie zatrudniał osoby niepełnosprawne i osoby trwale bezrobotne. Jednym z naszych działań to będzie obsługa i prowadzenie sklepu internetowego Feel Free z odzieżą outdoorową, a drugi i taka, taka nasza perełka to będzie od podstaw produkcja odzieży dla osób niepełnosprawnych.
Przystosowanej. To będzie taka sama odzież, jaką można zobaczyć normalnie w sklepach, z tym, że nieco inne rozwiązania techniczne będziemy mogli w niej znaleźć. Będzie to więcej zameczków tam, gdzie potrzeba. Będą rzepy, większe podkroje, tak by osoby na wózkach inwalidzkich mogły swobodnie się poruszać, by osoby spastyczne same mogły założyć bluzę, zapiąć ją i tak samo rozebrać się. Będą to spodnie z podwyższonym stanem z tyłu, przede wszystkim dla osób siedzących. Asortyment będzie dość szeroki, to ma ułatwić im funkcjonowanie. To są wytyczne od nich samych, to jest odpowiedź na potrzeby.
Ile osób znajdzie pracę?
W tej chwili mamy już siódemkę. Myślę, że z rozwojem, no ja mam przeogromną nadzieję, że wkrótce będziemy mogli już mówić o dziesiątkach, a nie o jednostkach.
Kalejdoskop.
Niewidzialni F M.
Bezpłatny blok ogłoszeń drobnych Radia Niewidzialni F M.
Lespin. Konfekcjonowanie, usługi czystości, usługi ochrony, kontroling i windykacja. Leszno, siedemnastego stycznia dziewięćdziesiąt. Telefon sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć czterdzieści cztery w w w kropka lespin kropka com kropka p l. Teletaksi pięćset dwadzieścia zero trzy trzydzieści. W maluchu prezent się nie mieści? Zadzwoń. Dla klientów z niepełnosprawnością dziesięć procent rabatu. Teletaksi pięćset dwadzieścia zero trzy trzydzieści. Najbardziej przyjazna osobom z niepełnosprawnością korporacja taksówkarska w Lesznie. Wyższa Szkoła Humanistyczna w Lesznie imienia Króla Stanisława Leszczyńskiego. Studia licencjackie, studia magisterskie, studia podyplomowe. Aktualna oferta kierunków studiów i specjalności na w w w kropka w s h myślnik leszno kropka p l.
Jeżeli nie zdążyłeś zanotować treści ogłoszeń emitowanych na antenie Radia Niewidzialni F M, wejdź w zakładkę Afisz dwadzieścia cztery na portalu Niewidzialni kropka e u. Tam znajdziesz wszystkie oferty w wersji tekstowej.
Niewidzialni F M. Disability Radio News.